Jak zachować produktywność, jeśli jesteś chory? Na początku tego filmu chcę Cię, stary, przeprosić za mój głos, ale tak jak możesz zauważyć, jestem lekko przeziębiony, ale nagrywać trzeba, więc lecimy. Zacznijmy od tego, skąd biorą się choroby. Tak naprawdę choroby biorą się tylko i wyłącznie ze względu na nasz słaby system odpornościowy. A na system odpornościowy składa się parę różnych czynników i teraz o nich powiem. Pierwszą rzeczą jest słaba odporność. Czym jest spowodowana i jak ją naprawić? Spowodowana jest na przykład małą ekspozycją na zimno. Możesz to zmienić poprzez robienie zimnych pryszniców. Serdecznie Ci je polecam, bo na pewno to wzmocni Twój system odpornościowy. Popatrz, stary, na morsów. Oni co zimę wchodzą do lodowatej wody, do rzek czy mórz i właśnie dzięki tej ekspozycji na to zimno oni przez cały rok są zdrowi. Bo na przykład takie -3, która u nas może spowodować ciężką gorączkę, zapalenie płuc i tak dalej, ich w ogóle nie rusza. Więc jeśli chciałbyś to wypróbować, to zdecydowanie Ci to polecam. Ale jeśli nie masz takich głębokich aspiracji do tego, żeby morsować w zimnej rzece, to zacznij stosować zimne prysznice. To da Ci podobny efekt, ale będziesz jednak w tej swojej strefie komfortu, bo będziesz w swoim domu. Drugą kluczową rzeczą, dzięki której możemy wzmocnić naszą odporność, jest dobra dieta. I tutaj zdecydowanie polecam diety typu low carb, keto czy carnivore, bo te diety opierają się na tłuszczach zwierzęcych. I jeśli popatrzysz sobie na takich Eskimosów, to oni jedzą w sumie tylko mięso, które jest naprawdę tłuste i oni w ogóle nie chorują. Wiadomo, że tam przyzwyczajają się do tego klimatu, ale również ta dieta wysokotłuszczowa i niskowęglowodanowa również ich podtrzymuje w tym zdrowiu. Więc przestań jeść jakieś płatki z mlekiem na śniadanie i zacznij spożywać bardziej tłuste potrawy, takie jak na przykład steki. Możesz się teraz zastanowić, że jak to jest, że ja daję ci rady, jak być zdrowym, a sam mówię, jakbym miał anginę. Więc co doprowadziło mnie do tego przeziębienia? To jest naprawdę śmieszna sprawa, bo pierwszy raz miałem dostęp do surowego mleka. Kupiłem od lokalnego farmera takie faktyczne mleko, niepasteryzowane, niemarketowe, które zawiera tonę jakiegoś syfu. I w pierwszy dzień, kiedy je otrzymałem, wypiłem normalnie tam parę szklanek tego mleka, a to mleko było naprawdę zimne. I potem następnego dnia, kiedy się obudziłem, no to już miałem taką chrypę, no i teraz mam ją 2 dni. Więc nie polecam picia zimnego mleka. Czyli podsumowując, jak nigdy nie być chorym? 1. Regularnie bierz zimne prysznice. 2. Opieraj swoją dietę głównie na tłuszczach odzwierzęcych. Oraz 3. Nie pij zimnego mleka. Dobra, przechodząc już do sedna filmu. Czyli co możesz robić, jeśli chcesz zachować swoją produktywność, a akurat jesteś chory? Pierwszą, najważniejszą rzeczą podczas choroby jest odpoczynek. Odpoczynek jest naprawdę kluczowy, żebyś mógł wrócić silniejszy, więc daj sobie jakieś 2-3 dni, żeby wrócić do pełnej formy i wjechać potem w swoje cele na całości. Bo zastanów się, stary, jak to działa na przykład kontuzji kostki.
Jeśli skręcisz kostkę, to nie idziesz następnego dnia biegać, bo nie masz na imię David Goggins, tylko siedzisz jakiś tydzień, dwa w domu i nic nie robisz. I dopiero zaczynasz z aktywnością, kiedy kostka się w 100% zregeneruje. Albo dostaniesz ortezę, jak jesteś jakimś pojebem. Ale generalnie powinieneś odpoczywać. I tak samo jest z twoim organizmem. Jeśli nie dasz kostce czasu na odpoczynek, źle się zrośnie albo coś tego typu. A jeśli nie dasz swojemu organizmowi czasu, żeby się zregenerował, nie będziesz w stanie normalnie funkcjonować. A najlepszą i zarazem najprostszą drogą, żeby zostać produktywnym będąc chorym, jest edukacja. A najlepszymi formami edukacji są książki, kursy, szkolenia, podcasty, filmy na YouTube czy coś tego typu. Naprawdę masz duży wybór. Więc moim zdaniem najlepsze, co możesz zrobić, to zacząć czytać książki samorozwojowe. Bo autor nieraz musi poświęcić całe swoje życie, żeby zebrać całą tą wiedzę i przekazać ci ją w dostępny dla ciebie sposób, a ty ją możesz dosłownie pojąć w kilka dni. Więc książki są totalnie overpower, więc jeśli masz taką możliwość, a na pewno masz, to kup sobie takie książki. Na moim kanale znajdziesz również film o 5 książkach, które polecam na początek swojej drogi. Więc po tym filmie obczaj sobie tamte książki, a my lecimy dalej. I teraz, stary, się skup, bo dam ci takie naprawdę fajne info od serca. Jeśli nie masz kasy na książki, które czasami naprawdę są drogie, to stworzyłem takiego e-booka za 6 zł, chciałem go dać za darmo, ale niestety strona daje minimalną cenę 6 zł, więc taka jest ustalona. Więc jeśli chcesz wyprzedzić 99% osób w twoim roczniku, to zdecydowanie polecam ci go zakupić. Dowiesz się z niego, jak zadbać o swoje zdrowie psychiczne, jak naprawić swój mindset, który jest kluczowy do sukcesu, jak zadbać o swoje zdrowie fizyczne i przy okazji budując zajebistą sylwetkę oraz dowiesz się, jak przezwyciężyć prokrastynację raz na zawsze. Z bonusów w tym e-booku znajdziesz również kompletny poradnik, jak zerwać ze swoimi wszystkimi złymi nawykami. Więc za taką wiedzę 6 zł to są naprawdę śmieszne pieniądze, więc jeśli masz wolne 6 zł na koncie, to polecam. Ale innymi sposobami, trochę mniej wartościowymi, ale darmowymi, są filmy na YouTube oraz podcasty. I w opisie zostawiam Ci parę polskich podcastów, które naprawdę są wartościowe i warto je śledzić. A jeśli chodzi o filmy na YouTube, to tutaj naprawdę bądź ostrożny, bo niestety 99% osób tworzących te filmy o samorozwoju robi je tylko po to, żeby sprzedać. Ich celem nie jest pomóc Tobie, żebyś rozwiązał swój problem, ale zysk. Więc tutaj naprawdę bądź ostrożny, co konsumujesz, no bo nie chcesz kupić kursu za 2000 zł, z którego nic się nie dowiesz. Z takich polskich kanałów, które zdecydowanie mogę polecić, no to pierwsza sprawa, Kacper Pieprzony Haclarz.
GOAT. Druga pozycja Kuba Łyko, trzecia Nowa Męska Jakość. Więc stary, to są takie jedyne trzy kanały, które powinieneś śledzić, żeby zapewnić sobie dostęp do najlepszej jakości informacji i żebyś się ciągle rozwijał. Innymi, ale równie wartościowymi formami spędzania czasu podczas choroby jest na przykład trenowanie mindsetu. Jak go możesz trenować? Poprzez wizualizację oraz określenie swoich celów. Więc jeśli jeszcze nie zrobiłeś swojej wizji życia, którą chciałbyś osiągnąć, to zachęcam Cię do tego, żebyś to zrobił. Wypisz również swoje cele i zaplanuj, jak je osiągniesz. Podczas choroby masz naprawdę dużo czasu na to, żeby planować. W książce Briana Tracy'ego Zjedz tę żabę możemy przeczytać coś takiego. Każdy poświęcony 10 minut na planowanie zaoszczędza Ci godzinę pracy. A Brian Tracy jest naprawdę zaufaną osobą i mu można ufać, więc zrób swój plan, jak będziesz osiągał swoje cele. Ostatnim, ale tak samo wartościowym pomysłem będzie detoks dopaminowy. Detoks dopaminowy pozwala Ci oczyścić Twój mózg z całego tego bullshitu, jaki konsumujesz na co dzień. A szerzej omawiam to w tym filmie. Pamiętaj o e-booku w opisie, zostaw suba i do następnego. Yo!